Kalina i Adam mieszkają sobie na wodzie. Wyobrażacie sobie to Państwo?
Na morzu. Adres zameldowania morze albo ocean.
Na morzu. Morze. Może tu, może tam, po prostu, ale morze.
Ojciec i córka połączeni niezwykłą pasją właśnie do żeglowania i do tego, by waszym życiem władały wiatry. Chyba tak można by to było powiedzieć, prawda?
Tak, wiatry, bogowie, przeznaczenie i wiele innych rzeczy, które są od nas niezależne, dlatego my nie wygrywamy z morzem, my tylko staramy się z nim dogadać, żeby być bezpiecznymi. A rzeczywiście na tym morzu spędziliśmy ponad 20 lat, a tutaj moja szanowna, kochana córka wychowała się na tym morzu. Może nie urodziła, bo to byłoby już bardziej karkołomne, ale wychowała się.
Tak, wychowałam się.
Ma 17 lat. Od ilu lat przebywasz na morzu?
Od 17.
No, od 16, no nie, troszkę.
Trochę by tak wychodziło.
Tak. Ale pierwsze lata bywały takie, że ona jednak wracała do szkoły stacjonarnej. Dzisiaj uczy się w szkole zdalnej, więc nie opuszcza nas, co nas bardzo zresztą cieszy.
Na stałe jestem na morzu od czwartej klasy podstawówki, czyli chyba z 11 lat by już było.
Czyli właściwie się nie masz takiej szkoły stacjonarnej, przyjaciół, którzy... O, czekaj, czekaj, chodź no tutaj.
O, proszę pana.
Gryzelda, co ty mi tu przyniosłaś?
Tak.
Skąd ty wytrzasnęłaś tę książkę?
Pankrasy.
Dziękuję ci, kochana. Skąd wiedziałaś, że będzie potrzebna? Bo właśnie to jest książka naszych gości, Władcy Wiatrów. Proszę bardzo. Napisana wspólnie przez rodzinę, Prawdziwe życie na morzu, bo rzeczywiście tak jest.
Tak.
Ale poczekajcie, po kolei. Jak to się stało, że człowiek urodzony w Łodzi i który nie miał żadnych szkół morskich skończonych, wylądował właśnie na środku oceanów i zdobywa najbardziej prestiżowe nagrody, które przyznawane są ludziom z morzem związanym?
W żeglarstwie. Dziękujemy też szanownej komisji, która nam tą nagrodę dała, bo wcale nie czujemy się, że na nią zasłużyliśmy.
To nagroda Srebrny Sekstans.
Srebrny sektant, tak. I, znaczy, na szczęście komisja sądziła inaczej, nam ją przyznała. Natomiast może to taki nawet nie sposób ucieczki, tylko sposób zmiany jakby sposobu patrzenia na życie. Był taki moment, kiedy pracowaliśmy bardzo dużo w korporacjach i spotykając się z żoną zauważaliśmy, że czasami całe miesiące nie pamiętamy, pamiętamy epizody, bo coś się wydarzyło w telewizji, jakiś fajny program na przykład śniadaniowy, ale wiele rzeczy po prostu nie pamiętaliśmy i po to, żeby ten czas nam nie uciekał, postanowiliśmy pójść na morze i takim wspaniałym tekstem mojej kochanej żony Edyty jest to, że nie uciekamy na morze, tylko pływamy po morzu właśnie po to, żeby życie nam nie uciekło.
Mhm. Ale no to trzeba się było tego nauczyć przecież, jakąś łódkę zdobyć, no nie wiem, no ogarnąć jakoś kurs żeglarski, cokolwiek.
O tak, to właśnie, to tak. To długa droga, którą nie da się tak po prostu, jak jest taka fajna książka, którą zresztą bardzo lubię, gdzie znany podróżnik mówi: sprzedaj lodówkę, kup bilet i jedź do Kenii.
Tak.
To na morzu się tak nie da. Trzeba się dużo uczyć, zdobywać doświadczenie, trzeba wzrastać w to morze, trzeba też je polubić, bo to jednak mała przestrzeń, czasami miesiącami daleko, gdzieś na horyzoncie, może za horyzontem widzimy ląd, albo domyślamy się, że tam jest i po prostu jesteśmy sami. To trochę tak by się przenieść do dużego namiotu, który jest porywany bardzo często przez fale, przez środowisko, które nas otacza. I niestety albo stety sprawia to dużą radość.
Obniża się tak na piramidzie Maslowa nisko i nie konkurujemy z sąsiadem, który ma lepszy samochód, czy my mamy lepszy, czy on, tylko cieszymy się, że wypiliśmy dzisiaj rano gorącą herbatę, to nagle okazuje się, że to daje radość wypicie gorącej herbaty i tą potrzebę łatwo spełnić.
Właśnie próbuję sobie teraz wyobrazić, jak wygląda takie życie rodziny, która właśnie jest poza horyzontem, sama z sobą i właśnie chyba wtedy dopiero się nabiera ten morski dystans do życia, prawda, że cieszą te małe rzeczy, a te małe rzeczy jak cieszą, to wydaje mi się, że wtedy właśnie życie po prostu nabiera smaku. Czy tak jest w waszym przypadku?
To prawda. A jak to u ciebie?
Kalinka, powiedz ty, jak ty to sądzisz, bo to rodzice zakochali się w sobie i w morzu, a ty zostałaś to niejako siłą wrzucona. Czy tobie się to podoba?
Pewnie, że mi się podoba. Najfajniejsze jest to, gdy wracamy po sztormie na oceanie czy na morzu z powrotem do portu, nagle siadamy na górnym pokładzie, morze jest pełno wilgoci, a my siadamy i pijemy ciepłą herbatę.
Mhm.
Nagle małe rzeczy zaczynają rzeczywiście cieszyć.
Kalina, tobie nie brakuje towarzystwa rówieśników, którzy gdzieś pewnie grupują się, mają swoje <laughs> sekrety, tajemnice, pasje i marzenia, a ty jesteś jednak takim samotnikiem, no bo na łodzi w tym pokoleniu jesteś jedyna.
Trochę samotnikiem, trochę nie, ze względu na to, że mamy też rejsy, które prowadzą moi rodzice. Sama też chodzę na karate w Chorwacji.
Mm.
A tak to przede wszystkim rówieśników mam u siebie przez internet. Po prostu wydaje mi się, że do tego się przyzwyczaiłam i w zupełności mi się to podoba.
Mhm. A powiedz mi, o czym były twoje książki, które już napisałaś? Mając 17 lat już masz na swoim koncie dwie, prawda?
Dwie jeszcze nie, jedną tak, druga
Niesamowite.
Jedną wspólnie, jedną własną.
tak.
Aha.
Jedna jest przede wszystkim podróżnicza.
O, ja odprowadzę Gryzeldę.
Opisuje moje przygody.
Przepraszam was na moment. Chodź, Gryzka.
No tęskni do swojego pana, więc
Chodź.
Tak.
już to już
Chodź, kochanie.
Ale za to jaki uśmiechnięty. Moja książka jest o moich podróżach, bo stwierdziłam, że tyle tych podróży już przeżyliśmy, tyle przygód, że wypadałoby te wspomnienia zapisać.
Gryzelda.
Bo doszliśmy do wniosku, że na co dzień przeżywamy ich tyle, że zaczynają się już one kurzyć.
i zacierać. Ale wasze podróże wyglądają chyba inaczej niż takie typowe, prawda? Że wykupujemy wycieczkę z biura podróży i jedziemy. Jak wyglądają wasze, jak je organizujecie, co zwiedzacie, co widać z wody, a czego nie widać z lądu?
Tak, najlepsze jest to, że my przez cały czas mieszkamy na jachcie.
Tak.
Właśnie tak.
Jakby taką zmienną dla nas ważną jest to, że my nie podróżujemy, by odpocząć, tylko my żyjemy też z podróży. Czyli uczymy polskich żeglarzy, sterników na bardzo wielu miejscach.
Czy prowadzicie kursy, tak?
Prowadzimy kursy, szkolenia na bardzo wszystkich możliwych poziomach, to od żeglarza do kapitana jachtowego morskiego. No i też prowadzimy te egzamin w bardzo egzotycznych miejscach, właśnie jak Afryka, jak Gibraltar, jak dziś Chorwacja, ale do Chorwacji nas wygonił COVID trochę, ponieważ gdyś zaczął się, byliśmy w Afryce i tam naprawdę te historie, które tam się działy, dla nas dramatyczne europejskie historie tam byłyby bardzo blade. Tam te historie były dużo bardziej takie kolorowe, ale nie chciałbym o nich mówić.
No trochę jest ich opisanych tutaj i trochę
Tak, tak.
Tak.
zdjęć też niektóre dość odważne.
Pierwszy rozdział jest w ogóle o pandemii.
Tak.
Aha.
Nie przeżyliśmy jej tak bardzo dramatycznie, bo wszyscy, myślę, trochę bali się też odosobnienia, <laughs> tego, że nie mamy zakupów. My tak mamy na co dzień. My na co dzień jesteśmy ze sobą 24 godziny na dobę.
Najlepsze jest to, że najbardziej zaskakiwało wszystkich, jak my możemy tak przez cały czas, 24 godziny na dobę, spędzać tylko ze sobą. Jak my dajemy sobie radę z tym.
Macie o czym rozmawiać po prostu. Ale potraficie przekazać swoją wiedzę innym i też prowadzicie kursy, prawda?
Tak, prowadzimy kursy. Mamy chyba około 1000 sterników, których udało nam się nauczyć. I to też...
1000 sterników.
Tak, bo to jednak praca, która trwa od wielu lat. To ogromne dla nas jest takie doświadczenie, ale też satysfakcja, jak wchodzimy do portu i widzimy, że ktoś wchodzi dobrze do portu, bezpiecznie, załoga też jest z tego zadowolona i rozpoznajemy, że tego sternika znamy.
<laughs> Czyli też dobre takie przygotowanie dydaktyczne macie chyba, no bo przekazać wiedzę to jest sztuka, prawda?
Znaczy ja w ogóle, no to fajnie się złożyło, bo jestem w ogóle absolwentem Uniwersytetu Łódzkiego, jeśli chodzi o pedagogikę. Sprawdzałem się trochę w różnych miejscach, czy to jest pedagogika dla mnie, ale studiowałem resocjalizację, więc to była taka trudna pedagogika. Chociaż żeglarze też czasami bywają trudni, a gdy zobaczyłem, że jako żeglarz już nie bardzo mogę zdobywać formalnie doświadczenie i wiedzę, to zacząłem studiować w Akademii Morskiej w Szczecinie. No i łącząc doświadczenie pedagoga plus wiedzę z Akademii, udaje mi się w miarę skutecznie uczyć żeglarzy, z czego jestem bardzo dumny.
Wasze życie na morzu, od portu do portu, właśnie jakie porty wspominacie najbardziej i które was najbardziej urzekają?
Dla mnie domem zdecydowanie jest Kraglin, ze względu na kilka osób i miejsc, które odwiedzamy. Pamiętam, jak raz zniknęłam rodzicom na 2 godziny i nie wiedzieli, gdzie jestem.
Ojej.
O.
A miałaś kapok?
No,
Na lądzie wtedy byliśmy.
okazało się, że w takim najbliższym dla nas miejscu, które tam jest, na górnym piętrze razem z dziećmi właścicieli Kalinka siedzi i ogląda telewizję. Także.
Posłuchajcie, a czy zdarza się, że ludzie, sternicy czy żeglarze, których kształcicie, oni potem zmieniają swoje życie podobnie jak wy? Że odkrywają w tym coś tak pociągającego, ten brak wyścigu szczurów, czy po prostu marzenie, z którego nie zdawali sobie sprawy?
Tak, niestety albo stety tak się nam to zdarzyło. Poza tym nasze życie wygląda tak, że mimo że razem żyjemy i współpracujemy, to dzielimy te swoje ambicje i aspiracje. I ja uczę sterników, moja żona znów zajmuje się sprzedażą jachtów. I zrobiliśmy paru osobom taką krzywdę, że właśnie ja ich nauczyłem pływać, żona sprzedała im jacht i teraz żyją na jachcie. Także tak.
A też przenieśli się zupełnie na wodę, tak?
Tak.
I na morzu jest bardzo dużo przestrzeni, bardzo dużo opcji do życia. W końcu jednak 70 ponad procent tej planety to jednak woda. Więc te osoby bardzo często przenoszą na morze swoje doświadczenie zawodowe, jak na przykład informatycy, którzy pracują zdalnie. Dzisiaj słowo pracy zdalnej jest dużo bardziej otwarte, ale są też osoby, które postanowiły tak jak my żyć żeglarstwa. I w naszym porcie, którym zarządza też moja żona w Chorwacji, mamy kilka jachtów, które są pod polską banderą, gdzie są Polacy i odwiedzają ich też Polacy i ci ludzie już prowadzają rejsy też dla Polaków.
Ale niech Państwo nie myślą, że jak ta ekipa schodzi na ląd, to próżnuje i leniuchuje. Oni biorą się do roboty i dokarmiają koty.
O!
Tak, to też prawda. U nas w naszej szkoleniowej nie da się nudzić i nie da się stresować podczas egzaminu.
Tak. Latem nie prowadzimy szkoleń, bo jest zbyt ciepło. Zresztą osoby pragną bardziej wypocząć. W naszej sali w tej chwili jest ponad 10 kotów, które są leczone. No i tak,
Leczone to są koty chore po prostu, które wymagają
Tak.
my ich nie szukamy.
pomocy medycznej.
My założyliśmy, że jak idziemy na morze, poszliśmy na morze, to przestajemy chować wzrok, jak widzimy coś, co potrzebuje pomocy. Więc od rejsów charytatywnych, które prowadzimy dla kobiet, które mają poważne problemy z nowotworem, opiekujemy się też zwierzętami.
Jak się nazywają te rejsy i czy można się do was zgłosić na taki rejs? Jak to wygląda?
Współpracujemy z fundacjami, z taką fundacją Łódzkiego Szpitala Onkologicznego i też fundacją warszawską.
A co daje? To już mniejsza z tym, bo pewnie będą was, jak będą ktoś was chciał znaleźć, to znajdą, ale czy każda kobieta, która przeszła przez taką chorobę albo jest podczas rekonwalescencji, może się zgłosić i co to im daje?
Tak, nie chcę. Boimy się, żeby się te osoby zgłaszały do nas, bo my nie mamy do końca argumentów i wiedzy, żeby je wybrać. Raczej zgłaszają się właśnie do fundacji, ale daję im taką pewność tego, że po pierwsze codzienna praca, a tak na morzu właśnie jest nad sobą, nad tym, żeby przeżyć i zdrowieć, to jest sukces, bo my widzimy bardzo szybko te rezultaty. W chorobach takich długotrwałych ten rezultat jest tak daleko odniesiony w czasie, że ludzie się mocno tym deprymują. A tutaj wiemy, dzisiaj był sztorm, dzisiaj daliśmy sobie radę, wieczorem zasłużyliśmy na ciepły posiłek. I to jest bardzo szybko jest problem i zaspokojenie tego problemu plus satysfakcja. To daje...
Czyli też sens życia się jakby tak uwidacznia, prawda?
Tak, tak. Te osoby trochę nas tego uczą, ale my też ich tego uczymy, że każdy dzień jest bardzo wartościowy, bo następnego może nie być. No i trochę będąc żeglarzem dalekomorskim trzeba się z tym pogodzić, że któregoś dnia sztorm może nas przerosnąć. Dlatego też nie walczymy, nie panikujemy, robimy swoje, mając nadzieję, że ta wiedza i doświadczenie plus odrobinę szczęścia wystarczy, żeby ten dzień następny nastąpił. I to jest dla nich ogromna, ogromna też taka nadzieja i szansa.
Fenomenalne.
Podobno tym naszym paniom się to podoba. Takim największym naszym sukcesem, ponieważ współpracujemy często z paniami, które mają przerzuty i nie są wyleczone, dopiero są w czasie leczenia, że pierwszy taki rejs miał miejsce 7 lat temu. Wiele z tych pani żyje dalej, z czego bardzo się cieszymy. Oczywiście to nie jest nasza zasługa, to jest tam jeden z miliona elementów, który może na to wpłynął, ale jeżeli jesteśmy chociaż tą milionową częścią, to i tak się cieszymy. Podobnie jak z życiem naszych zwierzątek, bo spotykamy ich bardzo dużo. W Chorwacji mam wrażenie, że koty traktowane są jak gołębie, że jak są, to super, jak nie ma, oj nie ma. No a my spotykamy je i leczymy, więc
W pewien sposób cieszymy się, że możemy nie tylko ludziom, ale też zwierzętom dać nadzieję.
tak. Robimy to całkowicie z własnych środków, więc od czasu do czasu musimy zagryźć zęby i stwierdzić, że jak to my czasami stwierdzamy, że dobrze, darujemy sobie tam jakieś wyprawy świąteczne czy prezenty świąteczne, bo to, że pomagamy innym, po prostu daje nam taką satysfakcję, której nie kupimy za nowy komputer ani samochód. Także.
Staramy się jak możemy.
No, ciekawe, proszę Państwa, spojrzenie na życie.
Cudne.
Niektórzy by powiedzieli, że szaleńcy, ale takich ludzi się określa również mianem szaleńcy Boży, <laughs> więc myślę, że to dobro, które się roztacza wokół was, no jest bezcenne, niezastąpione i myślę, że może dać nam wszystkim do myślenia, jak zmienić swoje życie troszkę chociażby. Oby tak było.
Staramy się.
My zachęcamy. Ten przykład może być również dla was inspirujący. Szukajcie książki Władcy Wiatrów kapitanów Edyty i Adama Jakubczaków.
Pięknie wam dziękujemy.
A ty do rodziców mówisz pani kapitan? Panie kapitanie?
Nie, mama, tata.
<laughs> Żartowałam oczywiście.
Mama, tata, kapitanie. <laughs> Czego wam życzyć?
Tata kapitan.
O, mówi się stopy wody pod kilem i dobrych wiatrów, ale tak naprawdę myślę, że pomyślności, nie?
Tak, to prawda.
Tak, tak, tak.
No to tego wam życzymy z całego
I tak na
Pięknie dziękuję.
serca.
koniec jeszcze, bo tu jest nie refuj marzeń napisane?
Dziękujemy.
Nie refuj.
Nie refuj.
Nie refuj, a refować to co znaczy?
To znaczy nie składaj marzeń, nie zmniejszaj powierzchni marzeń.
A właśnie.
Refowanie to zmniejszanie powierzchni żagla.
Bo najważniejsze jest o tym, żeby pamiętać też o swoich marzeniach z dzieciństwa i je spełniać, bo to one są najszczersze.
Tak, tak. Tak. Czyli
To dla was, drodzy Państwo, nie refujcie marzeń, taki apel.
Tak.
Dziękujemy wam bardzo za wizytę.
dziękujemy pięknie.